Agata Wróbel, znana i utalentowana sportsmenka, na długo zapisała się w historii polskiego sportu. Jej kariera była pełna wspaniałych osiągnięć, zdobywczyni medalów olimpijskich w roku dwutysięcznym oraz dwa tysiące czwartym, kiedy to z powodzeniem rywalizowała w podnoszeniu ciężarów. Niestety, kilka lat temu jej życie odmieniło poważne schorzenie zdrowotne. Agata zaczęła cierpieć na poważne problemy ze wzrokiem, co znacząco wpłynęło na codzienność jej życia oraz możliwości znalezienia pracy. W swojej autobiografii zatytułowanej Ciężar życia, sportsmenka odsłoniła szczegóły dotyczące swojej walki z chorobą. Opisała, jak odczuwane przez nią dolegliwości, takie jak problemy z równowagą i minimalne czucie w dłoniach i stopach, tragicznie wpływają na jej codzienne funkcjonowanie. W jednej z relacji zdradza, jak bardzo ograniczona jest jej mobilność. Ukazuje walkę, w której codzienne czynności mogą być wyzwaniem i dzieli się dramatycznymi momentami, gdy zaledwie kilka kroków w sklepie potrafi sprawić, że czuje się przytłoczona i niezdolna do oddychania. Agata wspomina, że kilka lat temu konieczność przystosowania się do nowej sytuacji stała się dla niej ogromnym wyzwaniem. W trakcie jednej z wypraw, której celem była podróż do rodzinnego miasta Jeleśnia, znalazła się w sytuacji, gdzie musiała zrezygnować z prowadzenia samochodu. Przypomina sobie jesień, kiedy otaczał ją piękny krajobraz, ale ona sama czuła się bezsilna, ledwo radząc sobie z milimetrami na trasie. W tamtej chwili, gdy na poboczu próbowała siąść w spokoju i zebrać myśli, czuła, jak frustracje narastają. Po wielu trudnych przeżyciach, w jej życiu zaczyna pojawiać się Colin, osoba, która staje się dla niej ogromnym wsparciem. Wspólnie przeżywają trudne chwile, a Agata zaczyna w coraz większym stopniu polegać na nim. Przysporzyło jej to jednak pewnych wątpliwości oraz obaw związanych z zależnością od drugiego człowieka. Wiele jednak muszą razem przejść. Colin sam zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które także wymagają interwencji medycznej. Agata odkryła, że duch walki oraz determinacja do życia są równie ważne, jak jej przystosowanie się do nowych warunków. Pomimo trudności, jakie niesie życie, sport uczestniczył w jej wychowaniu, dziś z większą uwagą stara się dbać o siebie, rozwijając swoje umiejętności w inny sposób, na przykład gotując. Opowiada o swojej pasji kulinarnej, która stała się dla niej nowym rodzajem terapii i odskocznią od chwilowych frustracji. Przygotowywanie posiłków dla Kouliny sprawia jej radość i daje poczucie pełnoprawności w społeczeństwie. Wzrost niezależności i chęć do działania w obliczu przeciwności sprawiają, że Agata staje się symbolem determinacji oraz siły. Równocześnie odkrywa, jak ważna jest bliskość z innymi ludźmi, relacje, które budują siłę i dają nadzieję. Osobiste doświadczenia zmagania ze zdrowotnymi ograniczeniami nie tylko uczyniły ją silniejszą, ale również sprawiły, że w dzisiejszych czasach jej głos staje się coraz bardziej słyszalny, niosąc ze sobą przesłanie otwartości na wyzwania i walki z codziennością. Takie zmagania, powiązane z odnajdywaniem się w nowej rzeczywistości, tchną duchową energię w obszarze, w którym dla wielu osób wydaje się, że nie ma już nadziei. W ten sposób Agata Wróbel pokazuje, że nigdy nie jest za późno na walkę o własne marzenia, niezależnie od tego, jak dużymi przeciwnościami przyjdzie nam się zmierzyć.